Witam na audiopikniku na ulicy Granicznej, a na imprezie organizowanej przez E S S Audio oraz Aplauz. Wśród zaproszonych gości są firmy rentalowe, sklepy muzyczne oraz integratorzy A V. Pogoda, jak widać, dopisuje. Mamy tutaj kilka stanowisk, em, audiowizualnych, mamy scenę, mamy tu stanowiska, em, stanowisko piłkarskie z systemem kinowym J B L-a, em, i stutrzydziestocalowym ekranem Samsunga. Są też, e, różne mniejsze stanowiska, między innymi studio nagrań, gdzie będzie można odsłuchać cztery pary, e, monitorów studyjnych różnych firm, między innymi J B L Kali Audio. Mamy również sta-, stanowisko przygotowane w oparciu o rozwiązania NewTek. To jest to stanowisko streamingowe, będzie można też na żywo obejrzeć kawałek naszego eventu, będzie można się tam nagrać lub też po prostu wystąpić. Za mną znajduje się scena, na której gra obecnie D J. Wieczorem będzie koncert. Y, Koncert będzie dość specyficzny, bo będzie zagrany z dwóch systemów audio, żeby można było porównać. Um, oczywiście będzie zagrany na J B L serii V T X F, e, wspartego, e, subwooferami G dwadzieścia osiem oraz systemu Alcons, więc każdy będzie mógł miło spędzić czas i porównać sobie te systemy, może i wspólnie przedyskutować, który jest fajniejszy.